Cześć! W dzisiejszym odcinku zrobimy keto pączki. Składniki, jakich będziemy potrzebować, to białko pszenne, mąka łubinowa, mąka kokosowa, drożdże, mleko, masło, żółtka, spirytus i smalec. Do naczynia wlewamy mleko, dodajemy drożdże, łyżeczkę cukru, masło i żółtka. Składniki podgrzewamy w trzydziestu siedmiu stopniach przez pięć minut na obrotach dwóch. Następnie dodajemy białko pszenne, mąkę łubinową i kokosową oraz troszeczkę soli. Całość ugniatamy. Włączamy program ciasto i ustawiamy cztery minuty. Po ugniecieniu ciasta dolewamy łyżkę spirytusu i ugniatamy przez kolejne dwie minuty. Gotowe ciasto wyjmujemy do miski i formujemy w kulkę. Tak gotową kulkę odstawiamy pod przykryciem do wyrośnięcia na minimum jedną godzinę. Po wyrośnięciu ciasto wałkujemy na grubość około dwóch do trzech centymetrów. Następnie szklanką lub wycinakiem wycinamy kółka. Po wycięciu wszystkich kółek ciasto ponownie przykrywamy i pozostawiamy do wyrośnięcia pod przykryciem na około trzydzieści minut.
Na patelni lub w garnku roztapiamy smalec i na rozgrzany tłuszcz wrzucamy pączki. Smażymy na mniejszym ogniu, aby mąka w środku mogła się ładnie upiec. I smażymy do złotego koloru. Następnie gotowe pączki wykładamy na ręcznik papierowy i pozostawiamy do całkowitego ostudzenia. Jak pączki będą już zimne, możemy je nadziewać. My nadzialiśmy je bitą śmietaną oraz dżemem bez cukru. Następnie możemy przejść do polewy. My zrobiliśmy lukier. dwieście gram erytrolu sproszkowane, do tego dodane jedno białko i zmiksowane. Można dodać jeszcze troszeczkę soku z cytryny. A tak wygląda gotowy pączek do jedzenia. Mam nadzieję, że Wam zasmakuje.